Dzień doberek. Witam na moim kanale, Odyniec Senior z tej strony. Zobaczcie, wstałem rano, jest za dwadzieścia siódma. <laughs> Z dziesięć centymetrów? Nie no, pięć sześć centymetrów. Tyle napadało. <laughs> O kurde. Trzeba to odśnieżyć. Jak się kładłem spać, to niezapowiadane to było. A tu taka niespodzianka. No patrzcie, kto by się spodziewał. A zapowiadają takie upały. No ale jak to bywa zawsze przed upałami musi coś nie zagrać. <laughs> Pięknie. Wiosna, wiosna. Gdzie ty jesteś? No, już prawie. Jeszcze tylko troszkę. Okej. Zapomniałem inną tą do zgarniania śniegu. Miałem wziąć. Dobra, jest. Posiedzę tu jeszcze z pół godziny i to całkiem odtaja. Dobra. Piękna zima wróciła. Bielutko. pięć do dziesięciu centymetrów śniegu. Ale jest plus jeden i się topi. Ale śnieżyk pada. Lekki. Nieźle musiało w nocy sypać. Nawet nie zauważyłem tego. <laughs> Jadę do Opola Lubelskiego, a potem w jedno tajemnicze miejsce, o którym na razie nic nie powiem. Dopiero jak tam dojadę. Pięknie posypało. <laughs> Wszystko jest na biało.
Zobaczymy, jak długo się utrzyma śnieg. Podobno ma, ma być bardzo ciepło, do piętnastu stopni. Jakaś, jakieś ciepło się zbliża do nas. Zobaczymy. Na razie jest biało. Jestem w Opolu Lubelskim, a będę zwiedzał takie coś. Zespół pałacowo-parkowy, który tam się znajduje. Tutaj trochę historii zdaje się jest. tysiąc siedemset siedemdziesiąty piąty zaczął, zaczęto go budować. Skończono w tysiąc osiemset którymś roku, chyba piątym. I idę go zobaczyć. A to jest park. Chyba się domyślacie. <laughs> Ale cóż, trzeba coś powiedzieć. No, idziemy tam. Pogoda widzicie jaka jest. Lekki tam śnieżek coś padnie, ale mokry. W każdym razie on topi się. Ale ile godzin będzie się topił, to nie wiem. Po tym jak ten pałac obejrzę, o, sfilmuję, miałem zamiar jechać, tu jest kąpielisko, ale czuję, że w tym, w tym śniegu to mogę go nawet nie znaleźć. Także se może go będę darował. Pisze, że czynny całą dobę, ale on tu jest ogrodzony i jeszcze zalany. Trzeba będzie chyba naokoło chodzić. No cóż, takie uroki są naszych pałaców. Nieważne. Latem tu musi być nawet ładnie chyba. A rezydencja jak należy. Z nad siatki filmuję, bo wszędzie siatka naokoło. A tu przeszkoda. Zobaczymy, może jest gdzieś jakieś wejście. Kurczę, wszędzie siatka. O co tu chodzi? Czyżby gdzie indziej było wejście? Niestety, nigdzie nie ma wejścia. Co za dziwny kraj. Plac zabaw.
Ach, nic nie będę mówił, nie będę nawet tego komentował, bo nie wiem, o co tu chodzi. Piszę, czynny całą dobę. Przyjeżdżasz, kilometrów narobisz, a tu gest Kozakiewicza. Ładny park, ale ja nie przyjechałem zwiedzać parków. Wolę drzewa pooglądać w lesie, a nie w parku. Piękna ta nasza zima jest. <laughs> No przecież luty jest dopiero. Jestem właśnie na tym kąpielisku, co mówiłem. No i jest całe zasypane. Także za bardzo tutaj nie ma sensu chodzić. Nic, jadę trochę dalej, tam zaparkuję i muszę coś w końcu zjeść. Czas na kawuśkę. Pogoda szpetna, to trzeba kawy się napić. Aj. Nie jest zimno, ale chlapka taka mokro. Niefajna pogoda. O, o. Tu jesteś. Gazu nie ma, czy coś? Jak się zaparzy, włączę się. Kawusia już się zaparzyła. Wyłączamy. Lejemy. Troszkę mleczka. I ten sam rytuał w prawo. I wiadomo co dalej. Smacznego.
Wjeżdżam do tej miejscowości. To jest taka znana miejscowość takiej niedużej społeczności. Pokażę wam dlaczego za chwilę. I jestem już w tym miejscu, co chciałem wam pokazać. A pokażę to coś, co już w latach osiemdziesiątych czytałem o tym. A mianowicie o tym. Mam nadzieję, że przeczytacie to. Ja już tak, mówiąc szczerze, przejeżdżałem niedaleko tych, tego miejsca, ale zawsze zapominałem, ale ostatnio oglądałem u Sekielskich yy, program właśnie o, o tym. No i sobie mówię, kurde, będę jechał do brata, to sobie po drodze zajadę. No to se zajechałem. Jeszcze tu, jeszcze tu kilka plakatów czy informacji, a tu nie po naszemu. No. To była głośna sprawa, jak pamiętam, wydarzenie, nie sprawa. No i czytałem też właśnie dużo o tym. Tu jest tylko ten sam pomnik, ale tu jeszcze była taka historia z takim kamieniem, który był tu gdzieś przywieziony przez tego, zdaje się, pana, co go porwali. Znaczy się porwali. Rozmawiali z nim. I z tym kamieniem to taka dziwna sprawa, bo on był zakopywany, ob-, przywieziony tutaj, odwieziony, potem gdzieś koło Warszawy gdzieś się znalazł. Różne rzeczy o tym opowiadali. Najpierw, że to jakiś cudowny kamień czy coś, bo, bo tam jakieś znaki były na nim, potem, że to szatański był i tak w końcu nie wiadomo o co yy, chodziło. I w końcu ten kamień zniknął i już nikt nic nie wie. Ale że to było wiekopomna chwila, więc postawili tutaj pomnik, by uczcić tego, tego, yy, te zdarzenie. Z tego co czytałem, ta rodzina, yy, znaczy czytałem, co słyszałem, to ta rodzina yy, w tragicznych okolicznościach się, tam ich było sześciu i wszyscy w dziwnych okolicznościach odeszli z tego świata. Także coś w tym jest.
No niech się ktoś przyzna, czy ktoś, czy kogoś jakieś U F O porwało, czy wykorzystało, czy jak. O, nawet kamera jest, żeby nie ukradli tego. No, to by było na tyle relacji z Emilcina. dziesiąty maj siedemdziesiąty ósmy rok. To w zeszłym tysiącleciu, stuleciu, jak to woli. Chyba znowu mamy strajk rolników. <laughs> Zablokowana w tamtą stronę jest. Ale spoko. Policja kieruje. A oni jadą jakby na oparach. <laughs> Jestem w Nałęczowie. Stoję na takim ładnym parkingu. Tu jest sklep z komputerami i innymi. I tam pracuje taki jeden pan, który mnie ogląda. Pozdrawiam go. I zostaję dzisiaj tutaj na noc, bo jest dobry ten internet, a muszę coś przesłać na YouTube'a. Jestem w trasie i stoję w korku. Z tego co kierowcy mówią, cztery kilometry. Strajk, strajk, strajk. Także nic się nie ruszamy, stoimy w miejscu. Nie wiem, o co chodzi. Niedaleko jest most na rzece i nie ma nigdzie objazdu. A G P S nie poinformowało mnie. Ale stoję w takim ładnym miejscu. Las. Nic, trzeba iść spać. Policja mnie z każdej strony okrążyła. Z przodu, z tyłu. Kurde, jakiś nalot czy co? Trzeba się uzbroić. Tam gumy palą, straż pożarna. Kurde, co tu się dzieje? Wojna? No to jest blisko ruskiej granicy, to może białoruskiej. Punkt zapalny. Ostatnio mi w komentarzach jeden napisał, że non-stop to samo. Non-stop to samo. Jak non-stop to samo? Może być to samo, ale w różnych miejscach. Nie jestem w jednym miejscu non-stop. Ja non-stop się przemieszczam. Właśnie przejeżdżała straż pożarna i się dowiedziałem, że do czternastej będziemy stać zablokowani. To jeszcze półtorej godziny. A tutaj nie ma w ogóle internetu. Trzeba się nudzić.
Właśnie się zakończył protest. Trochę się wystałem, ale nie szkodzi. Niech protestują. Trzeba naprawić te wszystkie błędy, co zostały popełnione. Właśnie przejeżdżam Bug. Oho! Most na rzece Bug. O, tak inaczej. Daleko nie, uje... Daleko nie ujechałem. Znowu jakiś korek jest. Ha. A nie, to rondo. Może tam się zatkało trochę. Czas coś w końcu zjeść. Prawie dwie godziny w korku. Zgłodniałem. Dzisiaj mam to. Także do roboty. Lecimy z tym koksem. Żarciem, paszą. No to jedziemy z tym koksem. I znowu to samo. Muszę gdzieś... Jak będzie ładniejsza pogoda, to będę to robił na zewnątrz. Może wtedy już przestanie. Ten jeden gościu zawsze to samo pisze. Pamiętam go. Ale się tym nie przejmuję. Mówi, że zrezygnuje, ze, yy, że nie będzie mnie subskrybował. Niech se to zrobi. Po co ma cierpieć z tego powodu, że mnie ogląda? Chyba że jest masochistą. No. Robię swoje. Komu się podoba, to się podoba, komu nie, to niech nie ogląda. Teraz taka pogoda jest, że ani, ani szukać, ani za bardzo zwiedzać. Będę robił to, co robił. Może coś tam jeszcze wymyślę. Będzie dobrze. No. Starczy tej pokazówki. Jeszcze mam troszeczkę. Dzisiaj kurczaczka będę robił i te duszenie na smalcu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dawno, dawno, dawno nie używałem smalcu. Już z jednej strony się zarumieniło.
Zaraz doleję wody. Tak się trochę przyrumieni i dorzucę to, co trzeba. Woda już jest wrzucona. Wlałem wodę. Teraz tylko rzucę tę cebulkę jeszcze. Doprawię jeszcze i niech się dusi. Oczywiście zmniejszę ogień jeszcze. No to zerkniemy, co tam. Czy już twarde jest? E, miciusie. No jeszcze marchewka. A jeszcze dwie minutki. I będzie jadalne. Gotowe. Ale pachnie. A. No. Smacznego. Jestem na plaży miejskiej w Siemiatyczach. Tu taka malutka plażyczka jest. Zostaję dzisiaj tutaj na parkingu na noc, bo się zmachałem trochę. No, to widzimy się przy pierwszym dołku. Ładnie tutaj jest. Wygląda jak w Afryce te słomiane te. No i tam też takie zadaszenia słomiane. Tu latem musi być ładnie i ludzi dużo. Jest złotóweczka. Dużo nie zostało. Czyściutko jest. Brak kapsli. Ale moneta jest. Lecimy dalej. Okulary.
Dziewczęce. <laughs> Mam tu sygnalik. A spróbuję, może coś będzie. Oprócz kapsla. O, jest pięćdziesiąt groszy. <laughs> Jest coś tu jeszcze? O, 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 o. Kapsel. Jest coś tu jeszcze? Jest. Dwa ziko. <laughs> Dwa ziko. Zobaczę. Przelecę jeszcze tym, czy coś tu jest. Ach. Nie ma. Dwa pięćdziesiąt. Ła. O, coś tu jeszcze zapiszczało. Włączę się, jak coś znajdę, bo to głęboko jest. Jest bardzo głęboko. Nie wiem, co to jest. Spróbuję jeszcze, może coś się uda. Fajny sygnał jest, ale zamarznięta ziemia. Kurde, tu jest na wschodzie, tu jest przychlapane. Jest jeszcze? Olał to. Już prawie skończyłem. Tutaj wszystko przeszłem. Jeszcze tylko tutaj trochę. Ale weszłem na podest zobaczyć, jak tutaj jest. Zakaz skoków. To widać nowiutkie jest. Do, dostawione. Bo tu już kiedyś byłem i tego nie było tu. No nie, to jest fajnie.
Następna wiatka. Tam też podobno jest jakaś plaża, a nie wiadomo co tam jest. Ka- tam nie idę. Tu jest zimno. Znaczy się mi nie jest zimno, ale widzę, że marznięta ziemia, krana na wodzie, ale już końcówka. Lecę, koniec już. Ja jeszcze tu przejdę. Dokończę to. Koniec. Trzy monetki. W sezon tu przyjechać, to można by coś na pewno znaleźć. Szybko się głęboko robi tu. Okej. Czas na podsumowanie tego odcinka. Taki typowy odcinek poszukiwania, zwiedzanie yy, jakiegoś zamku, pałacu. No i też było nieziemskie zwiedzanie U F O. Niemęcin, Niemęcin, tak się ta miejscowość nazywa. Tak jak już mówiłem na filmie, dawno, dawno, w osiemdziesiątych latach czytałem o tym, bo tu pisały gazety. Nie, nie, w internecie tego jeszcze nie było. Internetu nie było. No i potem się tak czytało, jakieś wzmianki, a jak internet szedł, to już też były jakieś filmy robione, ale człowiek zapomina o tym, bo to, to się tak za bardzo człowiek w te sprawy nie angażuje, chyba że dopóki cię nie porwą kosmici i, i cię nie wykorzystają jak, w jakiś sposób. No. Ale tak jak mówiłem, obejrzałem ostatnio i mówię, kurczę, wracał będę to po drodze. Trzy kilometry od drogi, niecałe, to spoko. Także były ziemskie i nieziemskie yy, zwiedzanie. Co poza tym, jestem już yy, prawie u brata, niedaleko. Zatrzymałem się, bo jest dobry zasięg internetu. Tutaj muszę zmontować film i wysłać go też. Bo tam, gdzie stoję u brata, to tam cienko jest z internetem. No. To by, by pogoda. Widzieliście, śnieg, śnieg, deszcz, strajki. Śnieg, deszcz, strajki. Same, y, same przeszkody. Ale może się to skończy. Trzeba bocznymi bardziej drogami jeździć, to, to spoko, to się przejedzie. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej.